Tak, teraz poszło. Próba numer 3080, karta, na którą czekamy od 4 miesięcy. Nie ma. Gdzie lecimy? No nie mam pojęcia.
Nie wiem.
Nie mam pojęcia. Teraz ty musisz coś wymyślić.
Nie wiem, dawaj tak wodne miasto, ale tak wodne, wodne. Nie gdzieś tam obok, tylko na wodne chodźmy.
No dobra. Znowu nagramy odcinek, który będzie trwał 3 minuty, bo nas pozabijają.
No.
Nie widzę tu nikogo.
No, chyba nawet nikt tu nie poleciał.
No to klasa światowa by była. Ale żebym wylądował. A dobra, musiałem się...
Nie, no spadłem.
Boże, znowu jakieś... Czemu są same umpy? Ja tego nawet nie podnoszę.
O, są fajne. One nie mają w ogóle odrzutu.
Wiem, ale to...
O, celownik boczny. Jest takie coś od kiedy?
Ja pierdzielę, nic tu nie ma. Dawaj tego granata.
Spadłem do wody, ale i tak mi HP zabrało. Nie no, fajne.
Kolimator przyda się na pewno. No ty, no kompletnie nic tu nie ma.
Nie wiem, śmieszna ta miejscówka jest. O, Scar! Nie no, to już mi się podoba ta miejscowa jednak. Tak se Scar leżał na balkonie.
Mamy trochę do strefy, nie? Niedaleko w sumie.
Ale fajna jest ta snajperka. Taka śmieszna.
Może tam coś będzie. Jest dobrze, że na spokojnie sobie możemy wszystko poeksplorować, a dupa jest z tym, że tu nic nie ma chyba tak naprawdę. Apteczka, ty no.
A już drugi celownik boczny się znalazł.
No tu jest jakaś kurde maczeta. VR.
Ja już tutaj chyba nigdy więcej tu już nie przylecę.
Kolimator znowu. No, bandaż to sobie mogę wziąć.
Snajperka lepsza, taka śmieszna.
Co my tu możemy zrobić?
Albo nie, wolę tą snajperkę jednak. Chcesz snajperkę?
Snajperkę no mogę wziąć w sumie.
No to chodź, co to jest? Tylko będziesz musiała sobie do niej dać celownik. Ona tam jest pode mną, pod tym piętrem. Co ja jestem?
To M24?
Co? No właśnie to. <clears throat> Bo to jest snajperka, tylko trzeba do niej dać celownik po prostu i masz.
Może.
Idziemy do strefy powoli? No tu nic nie ma, kurwa, nic kompletnie.
No.
Paranoja. Gdzie ten punkt?
Tylko zlutuję ten domek i można iść. Po co mi to amunicja? To...
Co to było?
Tutaj ktoś jest? Tutaj strzela do nas chyba. Znaczy nie do nas, ale ktoś siebie strzelał. Czekaj, co ja powiedziałem? Siebie. O, strzelają do mnie. Ale ze strzelby.
Skąd?
No właśnie nie wiem. Ty, ja nie wiem, skąd on strzela. O, już widzę. Leży. Ale jego teammate już nie żyje.
Skąd wiesz?
No bo go od razu zabiłem, nie trzeba było go dobijać.
No to...
Ale co on tutaj robił? No, ze strzelby do mnie walił.
Dobra, chodźmy stąd. Tu nic nie ma kompletnie. A drinka się napij.
Ale niebieski ekran się tutaj zrobił, bo jesteśmy tak jakby pod wodą.
No. Trochę głupota biec przez środek, no ale... Kij. Przydałby mi się celownik jakiś. Razy 3 chociaż.
Tam był celownik boczny taki.
A nie, nie.
Taka kropka.
Ja potrzebuję jakiś konkretny do snajperki.
A.
W sumie amunicja też by się jakaś przydała.
Do snajperki mam chyba.
Nie, nie. Nie wiem, czekaj, nie wiem, ile mam w snajperce.
No tak, ja mam ammo do tej snajperki tutaj. I no, w sumie mi też by się ammo przydało do tego. O, celownik, w końcu zwykły. Ten boczny to ja wywalę.
Nie jest potrzebne takie pomarańczowe ammo. Jak do, nie wiem. O, jest. Bo to pomarańczowe ammo to jest do mojej snajperki.
Chodźmy może tam. Tam są jakieś budynki.
No dobra, a tutaj co za bunkier?
Ale też możemy go zbadać.
Postrzelałbym się. Nie no, fajny bunkier.
Czekaj, no, tu nic kompletnie nie ma. Ale to dobrze, to dobrze. Przetrwamy dłużej. Może zajmiemy jakąś pozycję sensowną.
Przydałby się jakiś większy plecak, a nie takie malutkie.
Tu mam drugi, jakbyś chciał. Drugi poziom.
Nie no, drugi co mam. Co mi tak zajmuje? Aha, 15 bandaży, 5 picia, nie no, fajnie. I to ammo, co mi jest w ogóle do niczego niepotrzebne. I pistolet też wywalę.
Byłeś w tym domku obok? Byłeś.
Aha. MP.
No dobra, fajnie wszystko. Mam do snajperki amunicję, <laughs> ale nie mam celownika. Nie ma celownika.
Tutaj u mnie masz kałaszka.
Celownik laser. Nie, patologia. W tym różowym nie ma jakiegoś celownika?
Nie wiem, nie. Chyba nie, ale tu jest kałach. Ja bym poszedł na jakiś domek taki trzypiętrowy i bym posnajpił.
To chodź tu może. O, wracamy się?
O, o. No. Trzeba. No, akurat teraz.
No to siedzę sobie w okienku i sobie popatrzę, czy gdzieś biegnie.
No, włącz tu telewizor lepiej. 4K. Tu widzę, konsola w szafce jest.
<laughs> No dokładnie. No to ja się położę. Da się położyć? Pod się kładło.
Z?
No.
Będzie to bombardowanie, bo ja chcę iść do strefy już.
No też. O, położyłem się, fajnie. To sobie poleżę.
Ile jest ludzi na serwerze? W grze.
42.
W grze.
To 42 osoby. A to mi nie pokazuje tam w prawym górnym rogu?
No, akurat mam tutaj do nagrywania to, wiesz?
A.
Dobra, lecimy na Szczecin. Tu bardziej w prawo może.
No tylko ten. Patrzyłem. Ale mnie bolą w ręce.
Ręce cię bolą?
No.
Od czego?
No.
Dobra, gramy w 14 minut i widzieliśmy tylko jedną osobę. Patologia. Ale jest 36 osób, dobrze widzę?
No tak. To myślisz, żeby iść na ten kościół?
Czyli...
Sobie na dach wejść i posnajpić trochę?
Ty już z twoim zasnajpieniem.
Ale wczoraj była fajna gierka. Pamiętasz?
Tak.
Uuu, trzeci poziom tej kamizelki.
Bez jaj, nie znajdę celownika.
Ty jak chcesz apteczkę?
Nie, mam 3. Nie mam miejsca w ekwipunku.
Chuj, to bandaże wyrzucę. No, w sumie to nie jest. Było coś u góry, czy nie?
Nie, no nie. Nic nie.
Ja pierdolę.
O, mam tam. Luneta razy 4 tutaj, chodź tutaj. Do tego budynku.
No, gdzie? W końcu.
Tu.
Elegancko. Elegancko. O, i amunicja. Amunicja, bardzo dobrze.
Znowu bombarduję tam obok. Nie, no nie, nie aż tak obok, bo to jest trochę daleko. O, bierz ten.
Kamizelka poziom trzeci.
No, ja mam.
Bogactwo, bogactwo. Jak tam strefa? No, tragedia. Trzeba lecieć.
No. Nie wiem, przydałby się jakiś auto, by się jakoś przydało. Nie, no i od teraz się zaczyna tak niefajnie, bo mała strefa, ten, pola otwarte.
Dobrze, dobrze.
Niefajne to jest.
W końcu się coś będzie działo.
Nie wiem, obyśmy zajęli sobie pierwszy jakiś domek, żeby postrzelać do tych, co będą biegli przez pole. Do strefy na przykład, albo coś takiego. <clears throat>
Ja bym szedł do tego pierwszego domku, co pokazuje na minimapie.
Ale poszedł gdzieś właśnie...
Nie wiem, co to jest, ale przed drogą.
Ja poszedł bardziej tam właśnie...
Ej, to tam jest zrzut? Czy mi się wydaje? Nie, co to jest?
Nie wiem.
Co tam się jara?
Auto.
Czekaj, coś.
<clears throat> Albo coś wybuchło. Bo zrzut tak nie wiem. <clears throat> Zrzut w ogóle nie ma żadnego dymu obok siebie. Ani nic.
Nic tu nie ma za bardzo.
Teraz to będzie dopiero stresująco.
Motor, słyszę motor.
O kurde, idziemy?
No.
No.
O kur...
Czy coś? Chłop to jest. Dobięcie go. Nie umieraj.
Nie ma amunicji, nie ma amunicji. Leży, leży.
Ładnie. Potrzebujesz leczenia czy coś takiego?
Ty, ja mam.
Dobra. To jest drugi team. A, bo nie wiedziałem, że da się tak drzwi sobie rozwalić. Nie, no taka fajna...
Ty. Zabiłem cię?
Co?
Zabiłem cię?
Chyba tak. Dawaj, bo otwierasz drzwi i go walisz. Nie. No co oni narobili? 147 level mnie zabił. Ale czemu ludzie mają takie wielkie?
Ciu. Leży.
Nice.
Miałeś coś ciekawego?
No. Zobacz sobie.
Jakieś ammo czy coś? Jakie tu mam najdy?
Weź sobie mojego skara, bo jest lepsza od tego pełnu. Chociaż jak to woli, bo powiem, szybciej strzelają.
No.
Są fajne.
Nie, ja czasami mam wrażenie, że ty bez słuchawek grasz.
Nie, tam. Przesadzasz. Tobie by się przydał do tej snajperki boczny celownik też. Żeby było jakoś tak na blisko.
Jak wybić szybę?
Coś. Nie wiem. Patelnią.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Tam gdzieś się strzelali, nie?
Weź w lewo. Co to jest? To był chłop.
Jest tam. O kurde.
Co cię tak było? Nie wiadomo.
Nie widzę go.
Dostał.
Skąd wiesz?
Bo jak otwierał drzwi, jak do niego strzeliłeś, to było takie czerwone, mu się pojawiło na lewej nodze.
Kumbaj. Dostał.
O, ten dostał, ten tak.
Ej, co oni tam, kurde, strefę mają? Że oni tam włażą?
Nie, no nie ma tam strefy. Na kile chyba polują.
No to co?
Tam był.
Ej, ale bez kiedy, co? Nie. Ta, oni się z kimś chyba strzelają po prostu.
No wychyl się, kurwa.
Po prawo weź, zobacz może. Nie ma nic, zasmokowali.
Patrz, no jest tam, ale go nie widzę. Tam ktoś jedzie.
Widziałeś go? Chyba w ogóle...
Ty, on strzela obok mnie, czy mi się wydaje?
Co?
Obok mnie chyba strzela.
Nie wiem.
Jest, widziałeś go?
Aha, bierz snajperkę. Bombaj.
Widział mnie?
Nie wiem. Może Warzona nagramy.
Ja pierdolę.
Grenade. Auto masz po prawo. Jeżdżące.
A jak się tak wychyla? Aha, kuje, dobra.
Mhm. Ale za tymi. Moim zdaniem powinien wziąć auto.
Cio.
Nie. Prawo.
No nie, amunicji mi brakło.
No.
Kurwa, taki dobry mecz. A tu nie ma czegoś takiego jak auto recoil albo coś takiego?
Ale... Auto recoil?
No, automatyczne przeładowanie.
Nie wiem. Ale... Nie no, jak wystrzelisz, to raczej weź.
No właśnie nie.
No to nie wiem.
Ale lip.